Gdy rapuję na numery, gdy rapuję ciągle na numerach, słuchajcie, ma przemiany wersy serca, rapuję z numery z piątku, tutaj piątek i to czwartego tygodnia był, zaczynał się poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela i tydzień, siedem dni, siedem dni tydzień i drugi tydzień, tak lipca, trzeci tydzień lipca i czwarty tydzień, teraz jest trzeci, był tydzień lipca, trzeci i przedtem dwa tygodnie lipca, było dwa tygodnie lipca, było i to trzeci, czwarty tydzień lipca, dzisiaj teraz był i zaczynał się już, był poniedziałek, poniedziałek, wtorek, był środa i czwartek i piątek jest tak, i piątek jest weekendu, początek jest piątek i potem jutro sobota, drugi dzień weekendu, soboty i nowe numery. Zawsze będą grały na numerach, się rapuje znowu nuto, gdy na bitach nowa nuta siema, no nasze numery, najwięcej rapu, nasze numery zawsze będzie nowe numery, siema, nowości, nowe numery na traku, zawsze będzie piątek jest dzisiaj, tak jest jest piątek, to jest piątek i nowe numery zawsze były, zawsze będą numery, siema, dobra, pod zawsze na muzyce, na muzyce rapowane zawsze będą skrecze na naszych bitach, zawsze tutaj jest rap od zawsze na numerach, siema, rapuj nowa nuta, będzie hip-hop od zawsze na numerach się nawija, robię rap, więc rapu będzie hip-hop tutaj znowu nuta, gdy rapuję na numery, gdy rapuję tutaj, więc rapu jest na fonii, gdy rapuję na fonii, znowu nuta, gdy na bitach się nawija tutaj na numerach, wchodzę znowu, to wchodzę i rapuję, zawsze będzie nasza muza, gdy rapuję, od zawsze rapu tutaj się nawija skrecze na naszym bicie, będzie rap od zawsze, tu się rapuje na, na, na nasze numery, na nasze, na numerach się ma na fonii, muzyka, rap i tekst, skrecze, nowy numer, S S, rapuje więcej rap od tysiąc dziewięćdziesiątego roku, dziesiątym, pierwszym, drugim, trzecim roku, czwartym, piątym, szóstym też i siódmym roku, ósmym i dziewiątym, tysiąc dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, dwa tysiące pierwszym, drugim, trzecim, czwartym i piątym, też szóstym, no i siódmym, więcej rapu, szóstego i siódmego też, ósmego i dziewiątego, tak dziewiątego roku, dziesiątego, jedenastego roku i dwunastego, też rapu dwunastego, trzynastego, też czternastego i piętnastego roku, szesnastego, siedemnastego, osiemnastego i szesnastym też rapowany, siedemnastym, osiemnastym, dziewiętnastym, dwudziestym pierwszym, drugim, trzecim, a dopiero trzecim, czwartym, piątym i szóstym, szóstym, dwa tysiące trzecim, czwartym i dwa tysiące czwartym i piątym, szóstego roku nie ma, teraz jest dwa tysiące piąty rok. Teraz jest dwa tysiące piąty, to za rok będzie dwa tysiące dwudziesty szósty, teraz jest piąty rok dwa tysiące piąty i nowa nuta i rapowe. Dobry numer się nawet dwa tysiące piąty rok, dwa tysiące piąty rok, piątym był szóstym, też rapowany siódmym, ósmym, dziewiątym, też hip-hop gramy z piątym, szóstym, też siódmym i ósmym, dziewiątym, też dziesiątym, też rapowany dziesiątym, jedenastym i jedenastym, dwunastym, trzynastym, czternastym, piętnastym i szesnastym, też siedemnastym, osiemnastym, też dziewiętnastym, dwudziestym, dwudziestym pierwszym, drugim, trzecim, czwartym i wtedy rok temu i wszystkie nowe numery rok temu, w dwa tysiące czwartym roku i piątym teraz jest i każdy numer był, z każdego miesiąca będzie rap i hip-hop, ze, z kwietnia, z lutego, z marca, z kwietnia, z maja i z czerwca, z lipca to jest nasz rap, nasza nuta, się rapu, każdy numer godziny, decybele, megahertz zawsze będą grały na muzyce się nawet tu więcej rapu jest tu.
Gdy z muzyką rapuję, gdy z muzyką się ma nowy rap, od zawsze na numerach się nawija. To na muzyce się rapuje, nowy rapu będzie. Na numerach się ma, numerach się ma, z kolejnym rapu się patrzy, nowy numer, z kolejnym więcej rapu tutaj się rapuje. Na numerach zawsze będzie nowy numer, się ma rapuje. Od zawsze na numerach się ma hip-hop jest tu na muzyce. Się rapuje, nowy numer będzie rapu, dobry numer na bitach jest hip-hop zawsze. Będzie grał, nasza muzyka gra od zawsze z naszą muzą. Gdy rapuję na numer, gdy rapuję te wersy, tu rapuję ciągle z nową nutą. Gdy rapuję to właśnie to hip-hop i numery zawsze będzie. To jest Elo, cześć.